Dzisiejszy zwrot tylko wygląda na angielski. Tak naprawdę to jest bardzo polski zwrot. Ten zwrot być może ma jakieś polskie korzenie, może ma polskiego dziadka. On jest bardzo nasz. Dlatego, że można sobie nim trochę ponarzekać. I znając ten zwrot, zaskoczysz swojego rozmówcę, zwłaszcza native speakera, Amerykanina, Brytyjczyka czy jakiegoś tam innego Australijczyka, ale tylko wtedy, gdy użyjesz go w odpowiednim kontekście. I dziś taki kontekst mam zamiar Ci dać. Jest to także fajny, chyba już tysiąc czterdziesty czwarty dowód na to, że w angielskim nie tłumaczymy rzeczy słowo po słowie. To już pewnie wiesz. Bo gdybyśmy spróbowali coś takiego zrobić, to popatrz. Here, czy też jakiś Amerykanin powie here, we, czyli my, czyli tu my, go, idziemy, and again, chociaż ktoś też powie again, my tu idziemy znowu. But I'm here for the first time. Tymczasem ten zwrot nie ma nic wspólnego z chodzeniem. Jeżeli weźmiemy to słowo go, które można ustalić, powiem to, mogę być za to zlinczowany, ale uwaga, to słowo wcale nie znaczy chodzić. Tak, go wcale nie znaczy chodzić. Go oznacza przemieszczać się i to jest naprawdę kluczowe. Pamiętaj o tym. Czyli takie znów tu jesteśmy, znów jesteśmy w jakimś punkcie, w którym byliśmy wcześniej. A dodając do tego jeszcze naszą dezaprobatę, bo w takiej sytuacji tego używamy, to można dojść do wniosku, że chodzi chyba o znów to samo. I tak ten zwrot należy rozumieć, ale żeby go zapamiętać i żeby go dobrze używać, to podam Ci kilka przykładów. Takich kilka kontekstów. Wyobraź sobie, że masz spotkanie z szefem, który prawdopodobnie nie będzie zadowolony z Twojej pracy. Ogólnie rzadko kiedy jest zadowolony. Jest to spotkanie, szef zaczyna swoją batalię słowną, a Ty pod nosem do swojego współpracownika możesz powiedzieć właśnie ten zwrot. Ale jak go wymawiać? Możesz oczywiście twardo powiedzieć here we go again, natomiast od native speakerów możesz usłyszeć coś w stylu here we go again. Tak jakby to było jedno słowo. Here we go. Ktoś może powiedzieć nieco dokładniej here we go again. Natomiast wierz mi, brzmi to bardziej jako here we go, here we go, here we go again. Więc szturchasz go. Oh man, here we go again. I hate these meetings. Albo na przykład wsiadasz do swojego auta i jedziesz gdzieś do jakiegoś celu i co? Znowu korek. Here we go again. I can't believe I'm stuck in traffic again. Widzisz? I znów to samo. Nie mogę uwierzyć, że znowu utknąłem w korku. Albo na przykład postanawiasz sobie coś, że będziesz coś robić według ustalonego schematu. Na przykład dieta, albo rzucanie czegoś, na przykład palenia. Every time I try to quit smoking, here we go again. I start smoking again. Więc widzisz, za każdym razem, kiedy chcesz wyrazić swoją dezaprobatę, że coś się powtarza i to coś nie jest twoim ulubionym czymś, możesz użyć tego zwrotu w języku angielskim. On, jeżeli twój rozmówca go usłyszy, to da mu tak do zrozumienia, że raczej nie chcesz być w tej sytuacji albo nie chcesz, żeby ta osoba to robiła. Z żonami to nie pomaga, dlatego jeżeli masz anglojęzyczną żonę, Nie używaj tego. Natomiast w każdej innej sytuacji polecam. I zauważyłem też jedną ciekawą rzecz. Powiedz mi, czy to jest prawda, czy to, co zauważyłem, jest prawdą. Ludzie najczęściej uczą się języków wtedy, kiedy lubią to robić. A ja staram się razem z ludźmi, z którymi współpracuję, żeby atmosfera, w jakiej właśnie bawimy się w angielski, była zawsze miła. Bo tak naprawdę sama nauka dla nauki, żeby się czegoś nauczyć, to w obecnych czasach nie jest najlepsze rozwiązanie. Dlatego jeżeli myślisz o takim środowisku, w którym możesz uczyć się angielskiego przyjemnie, że faktycznie chcesz do tego wracać, że z każdą kolejną nauczoną rzeczą chcesz do nas przyjść, pochwalić się, czuć taką satysfakcję z procesu nauki, to wpadaj do nas. W moich mediach społecznościowych na Enlinado znajdziesz tego więcej. Polecam też moje kursy Enlinado pięćset zwrotów i wiele, wiele innych. Do zobaczenia już wkrótce.